Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Szczerba-Zawada, jestem doktorką nauk prawnych i zapraszam Państwa na wykład zatytułowany Pandemia nienawiści o hejcie w czasie epidemii COVID-19 i nie tylko. Wśród wielu konsekwencji pandemii COVID-19 wartych przeanalizowania znajduje się także jej wpływ na zachowania motywowane nienawiścią. Wśród tych zachowań wskazać można w szczególności tak zwaną mowę nienawiści, angielskie hate speech, która zazębiać się może w określonych przypadkach z przestępstwami z nienawiści, a zatem zachowaniami zabronionymi pod groźbą kary, opartymi na uprzedzeniach i związanej z nimi nienawiści. W konsekwencji mowa nienawiści dotyka osoby, które są wyodrębnione ze względu na określone cechy, takie jak pochodzenie rasowe, etniczne, płeć, wiek, które pozwalają na zaliczenie tych osób do grupy społecznej, wobec której sprawca nienawiści odczuwa pogardę. Celem wykładu jest przeanalizowanie przejawów mowy nienawiści dostrzegalnych w trakcie pandemii COVID-19 ze szczególnym uwzględnieniem perspektywy normatywnej. Wykład zostanie zorientowany na trzech zagadnieniach. Pierwszym jest analiza konkretnych przejawów mowy nienawiści odnotowanych podczas pandemii COVID-19. Drugim zagadnieniem poruszonym podczas wykładu będzie definicyjne ujęcie mowy nienawiści, a zatem próba wyjaśnienia tego pojęcia. Trzecim wreszcie aspektem będą przepisy prawa, które znajdują zastosowanie w sprawach mowy z nienawiści. Zaczynajmy zatem. Pandemia COVID-19 pokazała, że istnieje wiele cech, ze względu na które jednostka lub całe grupy mogą doświadczyć nienawistnych wpisów, nienawistnych komentarzy. Analizę tych cech chciałabym rozpocząć od pochodzenia rasowego i etnicznego. Przejawy mowy nienawiści wobec osób o określonym pochodzeniu rasowym lub etnicznym znajdziecie Państwo na slajdzie. Cytaty te pochodzą z raportu opublikowanego w maju 2020 roku przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej, zatytułowanego Wirus nienawiści – Brunatna księga czasu epidemii. Ich analiza prowadzi do wniosku, że koncentrują się one na osobach pochodzenia chińskiego. Dlaczego, proszę Państwa, to akurat osoby o tym pochodzeniu, szczególnie na początku pandemii, stały się obiektem nienawistnych wpisów? No, zapewne wiązać to można z pierwszymi doniesieniami o osobach zakażonych koronawirusem, które to doniesienia wskazywały na Chiny jako miejsce, w którym pandemia się rozpoczęła. Te informacje przeniknęły do powszechnego obiegu i stały się przyczyną wielu negatywnych komentarzy, a nawet nieprawdziwych informacji na temat osób pochodzenia chińskiego, które sprowadzić można do jednej tezy. Źródłem COVID-19 są wszystkie osoby pochodzenia chińskiego. Ale nie tylko osoby o określonym pochodzeniu rasowym czy etnicznym doświadczają mowy nienawiści w trakcie pandemii COVID-19. Także osoby reprezentujące społeczność LGBT są narażone na mowę nienawiści. Homofobiczne wpisy, ich przykłady widzicie Państwo na slajdzie i one także pochodzą z raportu Wirus Nienawiści, Brunatna Księga Czasu Epidemii, potwierdzają wysoki poziom nietolerancji wobec osób o nieheteronormatywnej orientacji seksualnej, który w wielu przypadkach jest oparty na nieprawdziwych informacjach. Proszę zobaczyć ostatni wpis wobec osób LGBT, w odniesieniu do którego redaktorzy raportu wskazują na jego nieprawdziwy charakter. Kolejną grupą społeczną narażoną na hejt w czasach pandemii COVID-19 są osoby zakażone koronawirusem. Osoby te są adresatami ostracyzmu społecznego, nietolerancji, dyskryminacji, w szczególności w ich środowisku lokalnym. To ich najbliższe otoczenie żąda na przykład od nich zmiany miejsca zamieszkania, ujawnia miejsce ich aktualnego pobytu, na przykład miejsce, w którym osoby, które nie są zdiagnozowane jako zakażone, odbywają kwarantannę. Takie miejsca są nawet specjalnie znakowane, do czego należy odnieść się z niepokojem. Sytuacja była na tyle poważna, że stała się nawet przedmiotem kampanii społecznej Narodowego Funduszu Zdrowia, który na swoim kanale, na platformie YouTube zamieścił filmik dotyczący stygmatyzacji osób chorych na COVID-19. Wśród grup społecznych dotkniętych hejtem w trakcie pandemii są także przedstawiciele zawodów medycznych. Personel medyczny bardzo szybko, oprócz głosów uznania, wyrazów wsparcia, Został narażony także na takie nienawistne wpisy, na przejawy nietolerancji, stygmatyzacji, wykluczenia społecznego, przybierające bardzo konkretną postać, na przykład listów pisanych przez sąsiadów z prośbą o zmianę miejsca zamieszkania takiej osoby, albo na przykład odmowę obsłużenia pracownika ochrony zdrowia w sklepie, czy odmowę przyjęcia jego dziecka do placówki przedszkolnej. Ostatnią grupą społeczną, zawodową, która zwłaszcza w ostatnich dniach narażona jest na dość intensywną falę hejtu, są górnicy. Z pewnością ze względu na wysoki poziom zachorowań właśnie w tej grupie społecznej. Już ta krótka analiza, proszę Państwa, prowadzi do wniosku, że po pierwsze istnieje wiele cech, ze względu na które jednostka albo całe grupy społeczne mogą stać się przedmiotem nienawistnych wpisów, ale też, że u podstaw wielu przejawów mowy nienawiści znajdują się nieprawdziwe informacje, znajdują się fake newsy. Dlatego walka z dezinformacją może być ujmowana jako jeden z instrumentów przeciwdziałania czy zwalczania mowie nienawiści. I w tym kontekście chciałam zwrócić Państwa uwagę na działania podejmowane na poziomie Unii Europejskiej, a ukierunkowane na zwalczanie fake newsów. Jednym z instrumentów wykorzystywanych przez Unię Europejską jest strona internetowa, link do której Państwo widzicie na slajdzie, na których zamieszczane są rzetelne, prawdziwe informacje na temat działań podejmowanych przez Unię Europejską jako reakcja w odpowiedzi na pandemię, wobec pandemii koronawirusa. Unia Europejska współpracuje także z właścicielami platform internetowych właśnie w tym samym celu. Celu, który służyć może, podkreślić to należy raz jeszcze, zwalczaniu przejawów mowy nienawiści. Mowy nienawiści, a więc czego tak naprawdę, proszę Państwa? Czym jest to zjawisko, które analizujemy? Udzielając odpowiedzi na pytanie, czym jest mowa nienawiści, należy zacząć od stwierdzenia, że tak naprawdę nie ma jednej powszechnie akceptowalnej definicji mowy nienawiści. W doktrynie podkreśla się, że są to wypowiedzi szerzące nienawiść ze względu na cechę chronioną, a więc ze względu na indywidualną właściwość jednostki, którą albo ma ona od urodzenia, jak na przykład pochodzenie rasowe czy etniczne, albo którą nabywa w wyniku dokonanych także przez siebie indywidualnych wyborów, na przykład jej przynależność do określonej grupy zawodowej.
Na poziomie unijnym mowę nienawiści definiuje się jako wszelkie formy publicznego wyrazu, które szerzą, wzniecają, wspierają lub uzasadniają nienawiść, dyskryminację lub wrogość wobec określonej grupy. Jest to niebezpieczne, ponieważ przyczynia się do pogłębiania atmosfery nietolerancji wobec całych grup społecznych, nie tylko jednostek. Co więcej, mowa nienawiści może prowadzić i wiemy, że w praktyce prowadzi do aktów nienawiści fizycznych. Najbardziej rozpowszechnioną definicję mowy nienawiści sformułowano w systemie prawnym Rady Europy. Zgodnie z rekomendacją Komitetu Ministrów Rady Europy nr 97/20, każda forma wypowiedzi, która rozpowszechnia, podżega, propaguje lub usprawiedliwia nienawiść rasową, ksenofobię, antysemityzm lub inne formy nienawiści oparte na nietolerancji, włącznie z nietolerancją wyrażoną w formie agresywnego nacjonalizmu lub etnocentryzmu, dyskryminacji lub wrogości wobec mniejszości lub osób wywodzących się ze społeczności imigrantów, powinna być zakwalifikowana jako mowa nienawiści. Póki co ustawodawca krajowy nie zainspirował się żadną z powyższych definicji na tyle, by sformułować definicję legalną mowy nienawiści w prawie polskim. W związku z tym mowa nienawiści jako przestępstwo jest rekonstruowana w oparciu o odpowiednie przepisy prawa karnego. Mam tutaj na myśli przede wszystkim artykuł 119 paragraf 1 Kodeksu Karnego w odniesieniu do stosowania przemocy lub groźby bezprawnej z powodu przynależności narodowej, etnicznej, rasowej, politycznej, wyznaniowej lub bezwyznaniowości. Artykuł 256 paragraf 1 Kodeksu Karnego w odniesieniu do publicznego nawoływania do nienawiści z powodu pochodzenia narodowego, pochodzenia etnicznego, rasowego, wyznania bądź bezwyznaniowości. I wreszcie przepis artykułu 257 w odniesieniu do publicznego znieważania lub naruszania nietykalności cielesnej z wymienionych wcześniej przyczyn. I te przepisy mają fundamentalne znaczenie, jeśli chodzi o penalizowanie przejawów mowy nienawiści, ale nie są jedynymi, które mogą być wykorzystane do zwalczania mowy nienawiści. Do tego celu może posłużyć także regulacja artykułu 190 Kodeksu Karnego, który ma gwarantować poczucie bezpieczeństwa i zapobiegać subiektywnym odczuciom zagrożenia przed popełnieniem przestępstwa. Przepis ten przewiduje karalność działania polegającego na oddziaływaniu sprawcy na psychikę pokrzywdzonego przez przekazanie komunikatu, celem którego ma być wywołanie u pokrzywdzonego w adresacie obawy, strachu czy niepokoju. Ta groźba może być komunikowana za pomocą przekazu werbalnego, niewerbalnego, na przykład w geście.
Także przepis artykułu 190a Kodeksu karnego może znaleźć zastosowanie w sprawach dotyczących mowy nienawiści. Przepis ten kryminalizuje zjawisko uporczywego nękania, tak zwanego stalkingu, także opartego na uprzedzeniach, jakimi sprawca darzy osobę będącą celem jego działań, chroniąc w ten sposób prawo jednostki do życia w poczuciu bezpieczeństwa. Przez uporczywe nękanie należy rozumieć zachowanie skutkujące udręczeniem, utrapieniem, dokuczeniem lub niepokojem innej osoby. Znaczenie w ochronie prawnej przed mową nienawiści ma także przepis artykułu 212 Kodeksu karnego, kluczowy jeśli chodzi o osoby charakteryzujące się cechami nieobjętymi zakresem zastosowania przepisów artykułów 119 Kodeksu karnego, 256 i 257 Kodeksu karnego, na przykład takimi jak orientacja seksualna. Przestępstwo zniesławienia skodyfikowane w tym przepisie polega na pomówieniu o takie postępowanie lub właściwość, zazwyczaj negatywną cechę, które ma poniżyć osobę lub podmiot dany w oczach opinii publicznej lub podważyć jej kompetencje. W tym miejscu należy zauważyć, że jeśli treść wypowiedzi nie pozwala na zidentyfikowanie konkretnej osoby, do której została skierowana, to niestety taka wypowiedź nie będzie mogła być zakwalifikowana jako zniesławienie w rozumieniu artykułu 212 Kodeksu karnego. Ostatnim przepisem Kodeksu karnego, który może znaleźć zastosowanie w zwalczaniu mowy nienawiści, jest przepis artykułu 216. Może on posłużyć do zwalczania przejawów mowy nienawiści polegających na użyciu obelżywych słów lub sformułowaniu zarzutów ośmieszających, wyrażających pogardę dla innej osoby. To zachowanie może się zmaterializować, czy może być zrealizowane w trójnasób. Po pierwsze w obecności osoby pokrzywdzonej, po drugie pod jej nieobecność, ale publicznie i po trzecie niepublicznie, ale w zamiarze, aby zniewaga ta dotarła do osoby, do której jest kierowana. Prócz przepisów prawa karnego, także prawo cywilne może być wykorzystane jako instrument zwalczania mowy nienawiści. Kluczowe znaczenie mieć tutaj będzie instytucja ochrony dóbr osobistych, czyli przepisy artykułu 23 i 24 Kodeksu cywilnego. Zgodnie z artykułem 23 Kodeksu cywilnego dobra osobiste człowieka, w tym w szczególności wolność, cześć czy godność, jest to przykładowe jedynie wyliczenie, Pozostają pod ochroną prawa cywilnego, niezależnie od ochrony przewidzianej w innych przepisach prawa, do czego się jeszcze za chwilę odniosę. Środki ochrony prawnej dóbr osobistych przewiduje artykuł 24 Kodeksu Cywilnego, który w paragrafie pierwszym stanowi, że ten, czyje dobro osobiste zostaje zagrożone cudzym działaniem, może żądać zaniechania tego działania, chyba że nie jest ono bezprawne. W razie dokonanego naruszenia może on także żądać, ażeby osoba, która dopuściła się naruszenia, dopełniła czynności potrzebnych do usunięcia jego skutków, w szczególności, ażeby złożyła oświadczenie odpowiedniej treści i w odpowiedniej formie, a także uiściła zadośćuczynienie pieniężne lub zapłatę, dokona zapłaty odpowiedniej sumy pieniężnej na wskazany cel społeczny. Warto podkreślić raz jeszcze, że ochrona dóbr osobistych na gruncie kodeksu cywilnego jest niezależna od ochrony zapewnianej w innych przepisach prawa. W związku z tym osoba pokrzywdzona na przykład w wyniku znieważenia może jednocześnie dochodzić odpowiedzialności sprawcy na drodze cywilnej i na drodze karnej, może wybrać kolejność dochodzenia odpowiedzialności, zaczynając od odpowiedzialności karnej, przechodząc później do odpowiedzialności cywilnej, przy zachowaniu oczywiście odpowiednich terminów prawem przepisanych, albo może zdecydować się na wybór tylko jednej ścieżki, na przykład karnoprawnej, dochodzenia odpowiedzialności od sprawcy tego czynu. Podsumowując, na przemoc motywowaną uprzedzeniami narażonych jest wiele grup społecznych. W szczególności dotyka to jednostek z tak zwanych widocznych mniejszości, czyli osób, które nie chcą bądź nie mogą ukryć swojej określonej cechy powodującej ich przypisanie do pewnej grupy społecznej. COVID-19 po pierwsze nasilił przejawy nienawiści wobec grup mniejszościowych, które niestety w Polsce narażone były dotychczas na przejawy nietolerancji, na przykład osoby reprezentujące określone mniejszości rasowe czy etniczne. Ale pokazał także, że mogą pojawić się nowe grupy, które stają się adresatami nasilonego hejtu na skalę dotąd nieodnotowywaną. Jednocześnie te przejawy nienawiści najczęściej przybierają postać mowy nienawiści, ale nie są do niej ograniczone. Poziom hejtu, różnorodność grup społecznych na niego narażonych w trakcie pandemii COVID-19 podkreśla potrzebę penalizacji przestępstw nienawiści, ale także zapobiegania im, przede wszystkim ze względu na negatywne konsekwencje psychologiczne, społeczne przestępstw nienawiści, dużo bardziej dotkliwe niż analogiczne konsekwencje przestępstw pozbawionych motywacji uprzedzeniowej. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę.